Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować obrońcę wioski. To jest bardzo proste. Potrzebne będą <clears throat> dynia i blok żelaza. Dobra, no to tak. Stawiamy blok żelaza, o takie dwa, po jednej stronie i po drugiej. O, świetnie. A potem dynię stawiamy tutaj. Poczekajcie. Coś mi tu nie działa. Trochę mi niewygodnie, no bo trzymam telefon i telefonem nagrywam. Ojejku. Znowu. O, tak wygląda właśnie ten Golfryd. Czy jak on tam się nazywa. Zobaczcie, on właśnie pokonuje wszystkich mieszkańców, yy, znaczy może mieszkańców, nie pamiętam, czy mieszkańców pokonuje, ale wiem, że każde potwory pokonuje. Więc naprawdę polecam Golfryda, czy tam jak ma inaczej na imię. Do zobaczenia w następnym odcinku Minecraftu! Oh yeah!